To już oficjalne OSP Brzeźnica w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. To kolejna Ochotnicza Straż Pożarna z gminy Dębica, włączona do KSRG. Aby jednak tak się stało, druhowie musieli wykazać się swoimi umiejętnościami i przejść inspekcję gotowości operacyjnej.
Bardzo duży zaszczyt, ale i obowiązek dla nas, ale bardzo jesteśmy wdzięczni za zaufanie, jakie nam powierzono. Bardzo to motywuje do działania. Dysponujemy dwoma samochodami, jedno GBA oraz samochód lekki GLBM.
To po pierwsze mobilituje, ale i z drugiej strony jest obowiązek właściwego działania. I właściwie ta jednostka, patrząc na historię, zasłużyła, żeby być w krajowym systemie i będzie dzisiaj odpowiedni moment, żeby podziękować tym, którzy tworzyli, ale i ci, którzy obecnie działają, bo oprócz tej pracy statutowej również jest i ta praca prospołeczna.
Na uroczystym przekazaniu aktu włączenia do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego przy remizie w Brzeźnicy obecni byli m.in. przedstawiciele parlamentu, jednostki Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej, władze gminy Dębica oraz zastępy strażackie i poczty sztandarowe.
Coraz więcej jednostek OSP włącza się do Krajowego Systemu Bezpieczeństwa i dzięki temu możemy się czuć pewno bezpiecznie, bo druhowie są przygotowani i mobilni do tego, aby jak najszybciej dotrzeć do miejsca zdarzenia i to cieszy i to jednocześnie popewnia nam bezpieczeństwo.
Szczególnie gratuluję tutaj też, oprócz oczywiście członkom OSP w Brzeźnicy, gratuluję też samorządowi gminy, panu wójtowi Stanisławowi Rokoszowi, bo to jest naprawdę wielka rzecz. Jeśli chodzi o włączenie jednostek do tego systemu, to nie jest łatwa procedura, ale cieszymy się, będzie się to na pewno przekładać na bezpieczeństwo mieszkańców, nie tylko tutaj lokalnie sołectwa, ale także mieszkańców całej gminy Dębica.
Kolejna jednostka spełniła wymagania, wysokie wymagania, aby wstąpić do tej elitarnej grupy jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. Taka chwila jest bardzo cenna i bardzo ważna w historii tej jednostki, bo to z jednostki, która działa tylko w obrębie swojej miejscowości, gminy, stajecie się jednostką, której terenem działania może być powiat i województwo. To oczywiście rodzi swoje wymagania i obowiązki.
Czy na pewno ich umiejętności tej jednostki, ale również wyposażenie, bo gdyby nie spełnili warunków, przede wszystkim jeżeli chodzi o wyposażenie, to na pewno w tym krajowym systemie, w tej elitarnej grupie by się ta jednostka nie znalazła, ale ja bardzo się cieszę, że mogliśmy wspólnie, bo zawsze twierdzę, że tylko wspólnie możemy coś zrobić i że kolejna jednostka w powiecie dębickim na Podkarpaciu jest w tym elitarnym gronie.
Zwiększamy Bezpieczeństwo, jak również to jest podziękowanie i wynagrodzenie tej jednostce za tak prężną działalność na rzecz drugiego człowieka, niesienie pomocy drugiemu społeczeństwu lokalnemu, jak i również teraz i będzie możliwość niesienia pomocy na całym powiecie.
Celem inspekcji gotowości operacyjnej jest weryfikacja parametrów warunkujących możliwość włączenia jednostki do struktur systemu.
Parlamentarnego Klubu Strażaków posła Zbigniewa Chmielowca.
OSP Brzeźnica spełniła wszystkie warunki.